Siedzimy w barze. Siedzimy w barze. Ym, no i sobie przy barze pijemy drinka. Sergiusz tam sobie pił wódkę z Red Bullem, ja sobie piłem wódkę z sokiem. No i podchodzą dwie dziewczyny. Ja nawet, a w sensie podchodzą do baru, żeby zamówić. Ja nawet jednej nie widziałem z twarzy, widziałem jedną tak jakby z boku z twarzy, drugą nie widziałem. I ta druga była już podpita, i to tak nieźle podpita. I jakby ocierała się tak dupą o moje kolano, jak ja sobie siedziałem przy barze. Nie wiem, czy celowo, czy nie. Yy, najprawdopodobniej nie. Nie wiem. Ja tak dla beki do niej mówię, ty możesz mnie nie obmacywać? I tak na nią spojrzałem. Ona tak się odwróciła, mówi do mnie, nie podrywaj mnie. Tak jak się patrzę, mówię, co? I ona mówi, nie no, żartuję sobie, żartuję, spoko, to był żart. Ja mam dzisiaj urodziny. Tak z pizdy mi laska mówi, nie? Mówię, to zajebiste urodziny, że kurwa siedzisz z koleżanką w barze i pijesz. Ona, ale nie, dwudziestego mam, dwudziestego mam po prostu, wiesz, wtedy był dwudziesty na zasadzie, że była, nie wiem, druga w nocy, czy pierwsza w nocy. Pierwsza w nocy raczej była jeszcze. No i nieważne. I laska tak mi wali z pizdy y, tekstem, że ona szuka bogatego dupka. Ja mówię, co? Ona, no, że, że ona szuka jakiegoś starszego faceta, który jest bogaty. Jak powiedzia, powiedziała mi, że myśli, że mam trzydzieści lat, jak jej powiedziałem, że mam dwadzieścia trzy, to powiedziała, że jestem za młody i za biedny dla niej. Ja mówię, co? I tak wiesz, specjalnie, żeby ją opluć, tak pokazuję zegarek i mówię, jak mam zegarek za siedemdziesiąt tysięcy, to jestem wystarczająco bogaty czy nie? I zaczęły kurwa z nami te laski rozmawiać. Ja mówię do Sergiusza na ucho, mówię, chodź, siądziemy sobie z nimi, bo one nas za, za, zaprosiły na zewnątrz, a my byliśmy w środku, tam na zewnątrz były wszystkie miejsca zajęte. Mówię, chodź sobie usiądziemy z nimi na zewnątrz, pogadamy. Mówię, bo to jest kurewsko duszno, sobie bekę z nich porobimy, nie? Bo, bo już, już chciałem z nich po prostu sobie jaja robić, bo jak laska ci takie rzeczy pierdoli, mimo że jest najebana, no to ja takich lasek nienawidzę, no przysięgam ci stary, nienawidzę ich, dla kurwy jebane. No i zaczęliśmy sobie, wyszliśmy tylko po to, żeby mi bekę sobie robić, bo ogólnie my tam sobie siedzimy zawsze i rozmawiamy. Mówię, chodź kurwa, dawaj, ciśniemy je totalnie. Stary, ja te laski tak cisnąłem, ja takie kurwa głupoty mi gadałem, nie wiem, że sto tysięcy miesięcznie zarabiam, że jak ktoś zarabia mniej niż sto tysięcy miesięcznie, dla mnie jest biedakiem, nie wiem, mówiłem im rzeczy typu, że kobieta jest tylko przedmiotem w rękach mężczyzny, a ta laska, ta dwudziestoczteroletnia, która miała urodziny, zgadzała się z nią, mówiła, tak, tak, masz rację, też tak uważam, kobieta to tylko narzędzie, to, to tylko narzędzie. Ym, a ta druga taka wkurwiona była, co ty, co ty pierdolisz, serio? Studiujesz medycynę i nie masz szacunku w ogóle do siebie? Jak ty możesz tak mówić? Co, chciałaby być niewolnicą swojego faceta? Ona mówi, no jakby był bogaty, to czemu by nie, jakby za mnie płacił? Ja mówię, ja pierdolę, jaki cringe. No kurwa, serio, dramat. To był totalny cringe. I słuchajcie tego. I laska do mnie wali tekstem po czasie. Jak taki bogaty jesteś, to byś tam drinka postawił, a potem kebaba, bo w sumie głodna się zrobiłam. Ja tak patrzę na Sergiusza i mówię, bo ja nie miałem pieniędzy. <laughs> Ja nie miałem pieniędzy, serio, ja mam, nie, nie mam portfela, ale jakbym wam pokazał, mia-, miałem to, mam totalnie pusty portfel, zero złotych, nie? Zero złotych. I tak patrzę na Sergiusza i mówię, Sergiusz, postawię im czy nie? I Sergiusz mówi, postawisz. I wyjmuje sto złotych, nie dwieście złotych, sorry, dwieście złotych mi wyjął z portfela i mi dał. No i ja, ja tam poszedłem te, te drinki im postawić, my, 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 my je mega cisnęliśmy, robiliśmy z nich bekę, bo do takich ludzi się nie da szanować, kurwa, takich lasek. Nie da się, kurwa. Nie da się. No i ym, y, ja mówię, to co, to ja zostałem chłopcem na posyłki i ta jedna laska, ta, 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 ta właśnie co urodziny miała, mówi, no dobra, to ja z tobą pójdę. Tak wystawiła rękę, dała mi rękę, żeby, żeby wstała, poszliśmy za rękę do, do, do baru, bo siedzieliśmy na zewnątrz, jak ja mówiłem. Z, y, chciała tego, jak to, jak to się nazywa? No nieważne, chciała drinka, aperol, właśnie, aperol, chciała aperola. Zamówiłem tego aperola jej. No i kurwa, laska zaczyna to pić, była tak napierdolona, że wylała kurwa jedną trzecią tego aperola sobie w cycki. Ja tak na nią patrzę, mówię, no dobrze, przesadzam, no trochę tego wylała, no. I tak mówię do niej, ładnie, łatwiej będzie przez słomkę, wiesz? Generalnie ja już tam, wiecie, ja już tam wjechałem w nią, że tak powiem, tu ją trzymałem za bioderko i za dupeczkę, bo tak siedziała, wiecie, na takim wysokim tym, tak tutaj po bioderku jeździłem, tutaj po bioderku jeździłem, tutaj tak on od góry do dołu i tutaj po dupeczce już jeździłem, tak, tak ręką, ona najebana była. I wydaje mi się, że jakbym chciał, to bym ją przelizał. Ale mówię, kurwa, fajnie się tam bawicie. No ale Sa- Sandra, nie, nie pierdol, słuchaj historii dalej. No i, no i kurwa, wracam do tego stolika. No i mega tam je cisnęliśmy. Tam Sergiusz mówi do tej laski, to mi, mi się to w chuj spodobało. Laska taka jedna grubsza była i on mówi do niej, ty, ale chyba nie zaprzeczysz, że kobieta się kończy na sześćdziesięciu kilogramach, nie?
Adek przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Czemu nie zapisujesz live?
Dlatego, że nie zapisuję po prostu, jakby wolę tego nie mieć. Dzięki, piątka dla ciebie. No ale jaka zgaszona, kurwa, nic nie robiliśmy, więc ona niech nie pierdoli. Ehm, jakbyś słyszała całą historię, to byś wiedziała. Jakby, serio, nie wkurwiaj mnie, nie irytuj mnie. Ehm, dobra, weź Sandra, serio, przysięgam, nie irytuj mnie, bo ci przypierdolę. Przypierdolę ci, serio. Ehm, no i, no i on tak mówi, aha. I mówi do koleżanki, że może pójdziemy gdzieś dalej, co? Do jakiegoś klubu czy coś, bo ja mówię, my z Sergiuszem sobie w pubie siedzieliśmy i sobie drinka piliśmy, po prostu przy barze sobie siedzieliśmy, że rozmawialiśmy. E, I, te, i ta laska się coś ocierała, nie? Kojarzycie. Eee, no i tam je mega ścisnęliśmy, kurwa, że są zwierzętami, że nic nie osiągną, że są biedne i tak dalej, bo one, bo one tam pierdolnęły tekstem, że one szukają kogoś bogatego i naiwnego, nie? Eee, mega, mega, kurwa, przysięgam, dawno nie pamiętam, żeby kogoś tak ścisnąć od, od, od suki, od kurew. I co jest najlepsze? Co jest najlepsze? Eee, no te laski oczywiście poszły po chwili, one jeszcze na odchodne, jak, jak wstają, to ja mówię, ty dziewczyny, chodźcie, zobaczycie sobie, jak limitowany Rolex wygląda. I takim pokazuję, podsuwam pod ten pod twarz i mówię, jakby co, nigdy go nie kupicie, nie? Takim, i takim trzymałem, kurwa, nad ryjem. One już tam naprawdę były mega, mega zniesmaczone. No i co, poszły, zaczęliśmy się śmiać z Sergiuszem, przybiliśmy sobie piąteczkę i mówię, dobrze, kurwa, szmaty jebane. E, serio, kobiety są niemożliwe. Jak można być taką kurwą jebaną? Naprawdę, no ja w to, ja w to nie wierzę. No ale dobra, nieważne. E, poszliśmy sobie dalej pić.
Ja mówię, kurde, ja w sumie głodny jestem, mówię, chodź coś, coś zjemy, na, napijemy się ewentualnie i wracamy do domu, nie? Bo to... Bo ja, ja ogólnie plan był taki, żeby się przejść, taki był wstępny plan, żeby się przejść, co, coś zjeść i się przejść.
D I Fantasy przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Siema taku, milego wieczoru życzę.
A dziękuję wzajemnie, kurwa, nie mów tak do mnie, dziękuję, piątka dla ciebie, ale nie mów tak do mnie. Plan był ogólnie taki, żeby przejść się po rynku, ja chciałem zjeść jeszcze, więc najpierw zjedliśmy w Pasipusie i chcieliśmy, wiecie, napić się kulturalnie ze trzy drinki i pojechać do domu. No ale tam sobie pogadaliśmy, pogadaliśmy, jeszcze chwilę potrollowaliśmy te szmaty, kurwa, niewdzięczne jakieś dziwki, co się trafiły. Mm. No. A to, a to, to, to przypadkiem wyszło, po prostu ja tam dla beki to się powiedziałem i nie, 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 nie liczyłem na taką reakcję. No ale nieważne.